Hej! Ostatnio powiedziałam, że nie wiem, co to jest eluwina. Nadal nie wiem i będę to dzisiaj odkrywać przed wami. Jeżeli nic z tego nie wyjdzie, w sensie, że to jest jakaś durnota internetowa i nic nie ma wspólnego z muzyką, to nie wrzucę tego filmu, ale jak okaże się, że jednak jest, no to może coś z tego będzie. Więc nie wiem, YouTube czy Google? Ja zawsze na YouTubie szukam wszystkich rzeczy. Dobra, YouTube. Eluwina. Okej, to jest jakaś piosenka Kacpra, Kacper Blonski. Dobra. I jest też parodia zrobiona przez Fankę. Już mnie ktoś prosił o to, żebym oceniła Fankę. Dobra, to jest piosenka. Okej, to jest piosenka. Dobry trop. <laughs> Czyli co, teraz zakładam słuchawki i słucham. Nie wiem, czego się spodziewać. Ale to są tylko dwie minuty. O, o, czekajcie.
Eluwina, wina.
Głośno. Jeszcze, <laughs> o matko. Jeszcze raz.
Eluwina, wina, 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 wina.
Okej. Nie ma dużego brzucha, to spoko.
Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. E -e Eluwina, dla ojca, matki, córki, syna. E -e Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina. E -e -e Eluwina, ja. E -e Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina.
Podoba mi się produkcja, w sensie podoba mi się beat.
Eluwina, ja. Koszulki nie znajdziesz na moim ciele, chyba że zimno lub jestem w kościele. Żadnej nie noszę, choć mam ich tak wiele. Spytasz mnie czemu, w sumie sam nie wiem. Spodnie założę, buty ubierę. Jak pójdę na fame, to wezmę przecierę. Nie stanę w miejscu, rozwijam karierę. A tak się przywitam, jak spotkam hosterę. E Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. E -e Eluwina, dla ojca, matki, córki, syna.
Ale ja nie wiem, co to jest eluwina. W sensie, co to jest? Co to znaczy, że tak się dzień zaczyna? Nie, nie czaję.
E -e Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e -e -e Eluwina, ja, ja.
Okej, umiem moonwalk, nawet spoko, więc... <laughs> Podoba mi się ten teledysk, fajny jest.
Jak to się rozkręciło, co? Wszystko to z Eluwiną, bo witam się tak z rodziną, o, witasz się tak z dziewczyną, ej, ty tylko szama
Wiem! <laughs> Okej! Chodzi, że elo, tak jakby witasz się elo. <laughs> Tak? Czyli to jest moment, kiedy mówicie OK boomer. <laughs> To wiem!
i wino, a ja tak jak Al Pacino, ej, ze mną to życie jak kino, chcesz zostać moją jedyną. E Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. E -e Eluwina, dla ojca, matki, córki, syna. E -e Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina. E -e -e Eluwina.
Ale mam takie same spodnie jak on. Też takie białe w kolanie podarte.
Lubię je, fajne są.
Eluwina, ja.
W ogóle stylówka na białego, jakby z góry na dół, podobno fajna. Żeby na biało. Ale czy ja się znam? Okej, dobra, dobra, czaję. Chyba, tak mi się zdaje, że zczaiłam. To jest piosenka E, E, Eluwina, tak każdy coś tam dzień się zaczyna. E, chyba. <laughs> Nie umiem rapować. Kiedyś chciałam w ogóle zostać Beyoncé, w sensie jak... <laughs> I nawet miałam kolegę, który został moim szwagrem niedawno i niedawno odpalił kanał na YouTubie i nazywa się, czekajcie, jak on się, kurczę, powinnam wiedzieć, jak on się nazywa. Nazywa się Rzecz o muzyce, pisany ciągiem, i jest w trakcie serii Muzyczne Memy. Też jest kanał jakby w okolicach muzyki. Ma dopiero dwa filmy i dopiero trzydzieści jeden subskrybentów, jak teraz patrzę. Więc może być trzydziestym drugim i nawet pięćdziesiątym i potem setnym. Zapraszam, ale nie jestem tutaj, żeby go promować, tylko mówię, że on jest raperem i ja jestem, wiecie, wokalistką. I Wojtek ma ksywę Mercu, chyba chodzi o Mercedesy. I on był Merzi, a ja byłam Beyoncé. Czujemy <laughs> klimaty? Więc miałam aspirację, żeby zostać Beyoncé, więc powinnam chyba umieć troszkę rapować, chociaż troszkę. Może się nauczę kiedyś. A teraz słuchamy fanki śpiewającej Eluwina. Ja w ogóle nigdy nie słyszałam jej wcześniej. To jest pierwszy raz, kiedy ja słyszę.
E Eluwina, wina, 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 wina.
Ale <laughs> moja pierwsza myśl. Ej, on był bez koszulki, a ty? Powinna chyba zatrzymać ją dla siebie.
E Eluwina, ta każda powie ci dziewczyna.
Sorry.
Eluwina, chłopaku to nie twoja liga. E Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e e e Eluwina, bye.
Ale lubię jej głos, fajnie!
Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e e e Eluwina, bye. Podchodzisz do mnie, zaczynasz bajerę, od razu ci mówię, nie oczekuj zbyt wiele. Piesek na tapecie to robi wrażenie, ale nie na mnie, ty pusty. Spodnie zakładasz, buty ubierasz, latasz bez koszulki, przede mną się rozbierasz. Nie podchodź do mnie, nie pisz na privie, bądź tego pewny, nie spotkamy się na piwie. E Eluwina, ta każda powie ci dziewczyna. E Eluwina, chłopaku to nie twoja liga. E Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e e e Eluwina, bye. Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina, e e e Eluwina, bye. Pokaż mi swą klasę, nie lecę na twoją kasę. Byłeś na karcie na czasie, teraz to już po twym lansie. Ja tylko szama i wino, ty niby jak Al Pacino. Weź lepiej, odpuść to kino.
Ładna jest. Podoba mi się, w sensie ładna jest. I szczerze mówiąc, mam odbiór fajniejszy jej głosu niż głosu Kacpra. Kacper się nazywał? No dobra! Już wiem, co to jest Eluwina. Jest to piosenka stworzona przez Kacpra. Ma fajną produkcję, podoba mi się ten beat. I ten koleś od produkcji, Mike Johnson.
Jesteśmy w kontakcie. <laughs> No co ja sądzę o tej piosence? No nie wiem, ogólnie nawet lubię klubową muzykę, w sensie nie przeszkadza mi. Nie mam takiego, że u, ja słucham tylko jazzu, ja słucham tylko dobrej muzyki, w której jest więcej niż trzy akordy. <laughs> Ale no nie będę tego tak słuchać, nie? W sensie tak, wiecie, żeby dla przyjemności. Już wiem, jak wygląda fanka, jeszcze nie widziałam jej oczu, ale wiem, jak wygląda. I już słyszałam ją i słyszałam też już, co to jest eluwina, więc uważam, że cel tego filmu został osiągnięty i wiecie, tyle. Dzięki za wspólne spędzenie tego czasu. Nie wiem w ogóle, czy was to interesowało, że ja na przykład nie wiem, co to jest eluwina. I w ogóle, czy ja dobrze do tego doszłam, że to chodzi o elo, że tak jakby powitanie hej, bo może totalnie źle to rozumiem. <laughs> Nauczcie mnie, jak być w internecie. Dziękuję Bogu za mojego brata, Dawida, który, jak chcecie wiedzieć, jak wygląda, jest na moim filmie Wszystkie nasze fejle. Dawid gra na kachonie i właśnie on jest taką hot eighteen <laughs> i on wie wszystko. Więc jak ja coś nie wiem, Dawid, ej, co to jest? <laughs> Dobra, to tyle. Fajnie było tutaj mm-mm, między nami tą atmosferę stworzyć. Po info o śpiewaniu zapraszam na grupę, na stronę, tam jest nawet blog, na Patronite'a, tam też jest info o śpiewaniu. Na przykład minikurs rozśpiewka, jak się rozśpiewywać. Także polecam. No i tyle, do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!